Inicjatorką powstania klasy wioślarskiej dla gimnazjalistów była Ewa Gancarz z wrocławskiego klubu Pegaz. Nie wszyscy swoją naukę wiosłowania rozpoczęli od podstaw.
Do tej klasy wstąpiły dzieci, które już wcześniej miały kontakt z wioślarstwem, dlatego że nabór do klasy wioślarskiej gimnazjalnej robimy już o wiele wcześniej. W szkołach podstawowych robimy takie akcje naborowe, zarówno informujemy rodziców, czym, czym jest klasa wioślarska w gimnazjum, jakie są możliwości dla dziecka. I druga sprawa taka, że w szkołach podstawowych robimy takie bezpłatne zajęcia usprawniające dla dzieci z tych szkół podstawowych.
Gimnazjaliści na brak ruchu nie mogą narzekać. Dwunastolatkowie łącznie mają około dziesięć godzin sportowych zajęć w tygodniu.
One mają średnio po dwie trzy godziny zajęć sportowych codziennie. Tak to wynika, cztery godziny W F u, sześć godzin zajęć wioślarskich. No i nie ukrywam, że oprócz tego przychodzą jeszcze do klubu w ciągu tygodnia, więc dla nich niesamowitą frajdą jest w ogóle zabawa i ruch, a więc staramy się urozmaicać trening wioślarski grami, zabawami, no a przy tym oczywiście wtapiamy elementy techniczne, no i ten taki bardzo smutny, trudny trening wioślarski.
Jego efekty weryfikuje rywalizacja z rówieśnikami na wodzie. W tym roku uczniowie wioślarskiej klasy z gimnazjum numer piętnaście z powodzeniem startowali między innymi w międzywojewódzkich mistrzostwach młodzików. Niemniej istotna niż pierwsze sukcesy sportowe jest dla młodych sportowców możliwość kontynuowania przygody z wiosłami także po ukończeniu gimnazjum.
My bardzo chcemy utrzymać i chcemy tutaj zachęcić wszystkich dzieci i rodziców do trenowania wioślarstwa, tak żeby w przyszłym roku powstała cała klasa, ponieważ oni po gimnazjum mogą kontynuować to wioślarstwo w liceum numer jedenaście. Więc jest taka ciągłość, ciągłość w, no, w rozwoju tym fizycznym.
Zasady przyszłorocznej rekrutacji do klasy wioślarskiej w gimnazjum numer piętnaście będą znane w grudniu. Więcej szczegółów na stronie internetowej w w w kropka gim piętnaście kropka wroclaw kropka p l.